Przyjmijmy, że mamy tutaj taki dość gruby kawałek skóry, jest to prawie 7 mm. Są to dwa kawałki skóry sklejone ze sobą. Może to być oczywiście więcej elementów, jak w przypadku jakiegoś portfela, card holdera i tak dalej. I musimy sobie wyrównać krawędź, czyli standardowo przykładamy linijkę, bierzemy nóż i tniemy. Przyjmijmy, że doszło teraz do takiej sytuacji, gdzie podczas cięcia nóż nie był idealnie 90 stopni do naszej skóry i powstało załamanie. Ja oczywiście w tym przypadku już pojechałem dość grubo, natomiast dajmy na to połowę mniejsze, czy jeszcze troszkę mniejsze nachylenia mogą się zdarzać. I teraz co w takim przypadku? Czemu to szkodzi? Oprócz oczywiście temu, że wizualnie nie jest to poprawnie, nie jest to dobrze. Jest jeszcze jeden bardzo ważny powód. Jeśli będziemy szyć tą skórę i zaznaczymy sobie na przykład cyrklem traserskim linię szwu z jednej i z drugiej strony, to realnie po zszyciu szew z jednej strony będzie bardziej oddalony od krawędzi niż z drugiej, więc cały ten nasz projekt będzie wyglądał mega nieestetycznie. No i teraz pytanie, co my możemy z tym zrobić? Oczywiście możemy wziąć nóż i próbować dociąć kawałek skóry idealnie, ale też może dojść sytuacji, że po prostu przesadzimy w drugą stronę i w ten sposób nasz projekt będzie się zmniejszał, aż ostatecznie się okaże, że po prostu te elementy do siebie nie pasują, bo już zbyt dużo żeśmy ścięli po prostu tej skóry. Więc takim fajnym rozwiązaniem może być taki hebelek. Wiem, że najczęściej takie hebelki ogólnie kojarzą nam się z drewnem, natomiast taka mini jego wersja może być skutecznie użyta właśnie do prostowania krawędzi skóry przy projektach. W tym przypadku jest to hebelek drewniany z mosiężnym pinem utrzymującym ostrze, które ze spodu sobie tutaj delikatnie wychodzi. I teraz tak, bierzemy sobie coś twardego, prostego, jak tutaj podstawa granitowa. Kładziemy jakiś dowolny kawałek skóry po to, aby podwyższyć nasz projekt, ponieważ tutaj, jak widzimy, jest odstęp od ostrza. Kładziemy sobie nasz projekt na tej skórze i hebelek po prostu kładziemy sobie bokiem do naszej skóry. I w tym momencie rozpoczynamy prostowanie, przykładamy skórę, hebelek bokiem i przesuwamy po całej jego krawędzi.
Tak właśnie wygląda krawędź po cięciu. A tak poprawiony kąt. Narzędzie to pokazujemy jako tylko ciekawostkę, jako dodatek, który możemy sobie wykorzystać w naszym warsztacie. Na chwilę obecną nie będziemy go sprzedawać w sklepie, także każdy, kto chciałby skorzystać z takiego narzędzia, musi go znaleźć na własną rękę. Jedyne co wspomnę, to na pewno narzędzie przychodzi dość mocno tępe, więc trzeba to ostrze po prostu wyjąć i naostrzyć i doprowadzić go do takiego stanu, aby po prostu cięcie skóry było możliwe.